Siema widzowie. Dzisiaj będę nagrywał film Był sobie raz felek. Ja tą piosenkę znam. Jesteście gotowi? Trzy, cztery. Sobie raz felek, co chodził bez szelek, czterdzieści butelek w kieszeni miał. Nadeszła niedziela, ubity jak Bela, a Bela mu w papę, oddawaj wypłatę, wypłata przepita, kobieta zabita, a felek w więzieniu opala się w cieniu.
Się w cieniu i śpiewa
Śpiewa sobie tak. Trzy szczury w rosole, a ja je posolę, a ja je popieprze, miam, miam, miam i ble. Dziękuję, żegnajcie.